Moment, kiedy już ta inicjatywa wejdzie w życie, to jej praca na rzecz Torunia jako miasta będzie się działa natychmiast. Tym bardziej, że ona nie powstaje jakby jak uciąć nożem od początku, tylko to jest pewne rozwinięcie idei festiwalowej, czyli tak naprawdę dobudowujemy do festiwalu kolejne elementy, które mają z Torunia zbudować eksperta od filmu. Mówiąc tak w skrócie. Ekspert od filmu to jest fantastyczna pozycja, dlatego że ona ma i potężne przyciąganie turystyczne, i biznesowe, i ma potencjał do kreowania pasji wśród mieszkańców, nowych zawodów, edukacji i tak dalej. To jest po prostu wielka machina, która powinna Toruniowi sprzyjać na, w bardzo wielu różnych aspektach od samego początku. Nie ma powodu, żeby myśleć o jego rozpędzaniu się, dlatego że mamy, tak jak powiedziałem, to dziedzictwo, więc to jest, to jest kwestia, w której inwestycja wchodzi w życie i natychmiast działa.